Dzisiaj w toczkę, boczkę, znowu. To już będzie chyba trzeci odcinek dzisiaj, ale to nieważne jest. Teraz robimy... O Jezu. Muszę wyciszyć telefon, ponieważ toczka boczka jest trochę za głośna i mnie nie słychać. No od razu lepiej. Teraz tak. Rodziców pokój. I przy okazji maluszka już będzie za niedługo. Jak ten maluszek dorośnie, bo to będzie ogólnie dziewczynka, to będzie mieszkała z nią tu w pokoju. I love you, baby. Więc tak, z łóżek to łóżko plus to małe. Czyli jak to będzie ej właśnie, łazienka. Gdzie może być łazienka? Tak w sumie to wiem, gdzie może być łazienka, ale to już nieważne później. I zawsze mi dylemat to, czy to jakby... I'm sorry later. I tu jest jego pokój, a jakby oni tutaj razem mieli. W sumie? Nie.
No.
Teraz nie. Więc no. Trzeba dywan jakiś dać. To w ogóle pilne. Ten na przykład. Teraz tak. Przewilak to taki do pokoju bym wzięła. Bo w sumie stołu tutaj żadnego nie potrzebujemy, tylko jeszcze jakąś szafę. Typing to. A dla maluszka jakaś szafeczka mini. Taka mini jakaś dla Bobaska. Tą szafeczkę. I teraz tak, idziemy tylko dać światło w sumie. Bo przy rodzicach tak w sumie to się najmniej napracuje. Taką jeszcze lampkę nocną tutaj im damy. O, dobra. Aha. Więc tak. Teraz wchodzimy tutaj. To chusteczki. To... Jezu. I to, i to. To musi być tutaj.
La, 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 la. Wszyscy kochamy Furby. I to by było na tyle, bo oni już się szykują do dziecka, bo będzie tutaj dzieciątko malutkie. Więc zaraz tak się prezentuje domek i raczej tutaj już nic nie dodam. Ale o! Teraz mi się przypomniała ważna rzecz. Mianowicie z obrazów to ona powinna mieć te dwa. Bo ona tak potajemnie będzie chowała takie małe te ludziki. No, więc tak. Tadam! Tak się prezentuje domek, jakby pokój rodziców i małej Luny, bo dziewczynka będzie miała na imię Luna. Nie, Nela, sorry, Nela, myli mi się. Więc bajo, zaraz się widzimy w następnym odcinku.